Dzień dobry, niedługo zaczyna się Dzień Walentynek. Z tej okazji chciałem zrobić jabłkowe ciasto. Wcześniej przygotowałem sobie jabłka oraz przygotowałem sobie piekarnik na 180 stopni. Na początku zbijam 5 jajek. Potem biorę szklankę cukru i wsypuję. A następnie wszystko miksuję. Po zmiksowaniu dodajemy 2 szklanki mąki. Później dodajemy szklankę oleju, łyżkę sody i łyżkę proszku do pieczenia. A następnie znów miksujemy. Po zmiksowaniu wsypujemy jabłka, a następnie je mieszamy z tą masą, wymieszamy. Następnie wlewamy to wszystko do formy.
Łyżką.
Tak.
A następnie wkładamy do piekarnika. Po 40 minutach wyjąłem ciasto z piekarnika. Teraz czas na dekorowanie. Do dyspozycji mamy pierniki, migdały, posypkę i rodzynki. To na początku rozłożymy pierniki. Tak wyglądają moje ciasta po dekoracji. Zapraszam, smacznego.
No i już dobrze tak było, Kasiu.